Ej.
Yeah, O S I Osiedle Jacek.
Okej. Yeah. Robię to dalej, mam jedną wiarę i jedno zadanie. To było samodzielnie wypracowane, nie może nigdy mi być odebrane. Okej.
Yeah, okej.
Są tacy ludzie, co mówią, że jestem chamem. Ja wbijam to pałę, bo za kilka lat to ja będę rockstarem. Zaczęli mówić na mnie Pokémon w klasie i trochę się zgadza, bo z każdym levelem przechodzę transformację i nowych ruchów uczę się od zawsze. A kiedy wbiję poziomy na maksie, to przejdę w status legendarny na waszym radarze.
Yeah, okej,
Ja, okej, okej. Robię te ruchy nie od dwóch tygodni i tworzę teraz to już prawie trzy lata. Zobacz, mamo, jak będę latał w niebie kiedyś na ficie razem ze mną będzie mata. Z podziemi na dwa K. To jest jedyna droga, jaka uznawana. Porażka nie wchodzi w żaden scenariusz, no bo wychowałaś czempiona na lata. Ej, okej.
Yeah, yeah.
Wchodzę w ciebie razem z mym młotem, ja torem Odynem i siedzę w Asgardzie, wiesz czemu łeb mam w obydwu kolorach, bo jestem Eminemem kiedyś i jak wygląda w obecnym czasie. Mógłbyś powiedzieć, że jestem łakiem, ale wykonuję swoje zadanie. Tworzę swą liryczną zbroję, czaruję ciebie tak jak Harry Potter, bo też jestem w komnacie tajemnic, nazywam to moim pokojem. Jest to okej? Ja też się boję. Nie wiemy, gdzie przeprowadzą nas stany, ziomek. Pamiętasz te czasy? Na skejcie za szkołą. Uciekaliśmy ze szkoły, siedzieliśmy zaraz obok. Oczami wyobraźni widzę huśtawkę w przedszkolu, teraz tylko mam huśtawkę nastrojów.
Yo. Chore. Yeah,
Ej, ej, robię to dalej, mam jedną wiarę i jedno zadanie. To było samodzielnie wypracowane, nie może nigdy mi być odebrane. Okej, ej, ej, ej. Są tacy ludzie, co mówią, że jestem chamem. Ja wbijam do pały, bo za kilka lat to ja będę rockstarem. Zaczęli mówić na mnie Pokémon w klasie. Trochę się zgadza, bo z każdym levelem przechodzę transformację i nowych ruchów uczę się od zawsze. A kiedy wbiję poziomy na maksie, to przyjdę w status legendarny na waszym radarze.
Yeah.
Ale mam pytanie.
Yeah, co robię?
Proszę, powiedz mi, Boże, dlaczego to ciągle robię? Dlaczego się ciągle boję? Czy nie wystarczy, że zamienię się w boje? Wypłynę ponad powierzchnię i stworzę królestwo swoje.
Chyba nie, ziom, brat, jak tak.
Czasami kiedy oczy mam już poklejone, to mimo gorszego wzroku widzę świat w ładniejszym kolorze. I modlę się na co dzień, mam nadzieję, że mnie wysłucha, że społeczeństwo nie próbuje mnie tylko oszukać. Tak wydaje się każdemu, naprawdę tylko nas diabeł słucha, bo co nowy rok, rok to nowa pokusa.
Yeah, okej, yeah, yeah,
Okej. Noszę krzyż na mojej szyi, by trzymać przy sercu co dobre. Rewolwer przy mym uchu, by słyszeć wszystko co trafne i mocne, a więc mam tylko prośbę.
Yeah, jaką wiesz,
Ja, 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 zatrzymaj się na moment, bo tylko moment jest tutaj. W skali wszystkich uniwersów, stary, nawet nie istniejesz. Nie można metafizycznie udowodnić naszego istnienia, ale też nie udowadnia, że na pewno nas nie ma. A kręci się ziemia, dwa zero dwa trzy lat nie ogarniamy istnienia.
I może niekoniecznie trzeba. Nie popełniaj tylko błędów jak pan Ząbek na publicznych antenach.
Ja, teraz to scena.
Yo.
Własna dusza to jest poemat.
Ja robię to dalej, mam jedną wiarę i jedno zadanie. To było samodzielnie wypracowane, nie może nigdy mi być odebrane. Ej, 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 ej. Są tacy ludzie, co mówią, że jestem chamem. Ja wbijam to pałę, bo zawsze będę rockstarem. Zaczęli mówić na mnie Pokémon w klasie i trochę się zgadza, bo z każdym levelem przechodzę transformację i nowych ruchów uczę się od zawsze, a kiedy wbiję poziomy na maksie, to przejdę status legendarny na waszym radarze.
Yeah. O S I to odratowanie, panie.